Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na domowy przepis na syrop, który ma na celu wzmocnić odporność. Zanim przejdziemy do przepisu, zachęcam oczywiście do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Dajecie mi duże wsparcie do tego, aby nagrywać dla Was nowe filmiki z nowymi tematami, ćwiczeniami i tym podobne. Dobra, co nam będzie potrzebne do zrobienia takiego syropu? Będą potrzebne nam dwie cytryny, imbir, miód i oczywiście blender. Ok, imbir mam obrany. Teraz go kroję na kawałki i wrzucam do pojemnika, gdzie będę razem blendował z sokiem z cytryny. Wyciskamy cytrynę.
No i dobra, i teraz na takiej zasadzie to jest, że wlewamy tą cytrynę po prostu tutaj razem z imbirem i to będziemy zaraz blendować, nie? Trochę tej cytryny wyszło dosyć. No i dobra, i blendujemy, nie? Dobra, przerzucamy to teraz do miski. I tutaj będziemy teraz dodawać miodu. Miodu tak intensywnie dosyć, ponieważ imbiru też jest dosyć dużo tutaj i chodzi o to, aby po prostu nie było takiego smaku w gardle po tej imbirze. <laughs> Dobra, dodajemy miód. Myślę, że takie 5 łyżeczek to jest spokojnie. Dobra, mamy to. Mieszamy to wszystko. I to jest na tyle jak na ten moment. Zostawiamy to na 10 godzin pod przykryciem, a następnie po prostu to odcedzamy. Odcedzamy to po prostu i zostaje czysty syrop. Zachęcam Was do zaglądnięcia na moje pozostałe filmiki. I pozdrawiam serdecznie, cześć.